Drodzy Państwo, już za chwilę na tej scenie oczekiwany gość, już za chwilę pojawi się z nami Mariusz Pudzanowski. pojawi się dostatecznie, biskup, żeby nas usłyszeć. Zróbmy wtedy taki mały hałas. Już teraz! Buzan, buzan. Brawa. brawa, brawa, brawa! Jest z nami! Witam Cię serdecznie. To już do Zimno i ślisko. Powiem Państwu, nie wiem jak Twoje poduszły. ja teraz poczułam takie wow, zawsze, wiesz, mówią, że drobna rzecz, ja teraz to się dopiero czuję ma. Mariusz, bardzo Ci dziękujemy za przybycie. Jeśli przede wszystkim będziemy mówić o zdrowym stylu życia, o sporcie. Ty przeprowadzisz fantastyczną konkurencję, ale my w nawiązaniu do jednego z Twoich epizodów, również sportowych, w nawiązaniu do tańca, jak się pewnie domyślasz, mamy dla Ciebie na przywitanie taką małą niespodziankę. I've been on my heel, gallivanting with my vehicles, I'm dressed down the keel, but you know I keep shit real I ain't playing with these hoes, but now you know just I'm not Nice bitch. Brawa, brawa, brawa. To byli tancerze adrenaliny choreografia, choreografii Rafał zolsztyna No troszeczkę, troszeczkę, dziewczyny, powyginały się. Ze mnie baletnica mizerna była, jak co po niektórzy widzieli, ale jak sobie radziłem. Od 2010 roku, od marca. Już nie startuję, zakończyłem etap Strongmana. No i teraz coś nowego sobie wyznaczyłem i krok po kroku, pomału, pomału, idę w nowym kierunku. A w jakim kierunku to na pewno już wiecie. Dokładnie sporty, sztuki walki. Powiedz mi, co dokładnie planujesz teraz? Jakie kolejne sportowe kroki? Jakie sportowe kroki? Za dwa tygodnie wracam do Stanów na cztery miesiące i tam znowu do końca Maja treningi. No i w maju znowu wychodzę do ringu. I Trzeba coś pokazać i dać siebie. Jak wspominasz ostatnie, a zarazem pierwsze Twoje starcia? To wiadomo, że jest to coś nowego. Zawodnicy, ci, którzy już wchodzą do lingu i do klatki, trenują po 15-20 lat. Ja dopiero zajmuję się tym 2 lata, więc trochę jestem jeszcze za nimi. No ale jak ja mówię, od razu Rzymu nie zbudowano krok po kroku. Daję sobie na to 6 lat i mam nadzieję, że coś nie coś pokaże jeszcze. W sportach sztuk walki nie da się tego powiedzieć jakie oczekiwania, to co czas przyniesie i zobaczę na, na tyle ile organizm pozwoli, na pewno będę chciał się rozwijać jak najdalej, a jak daleko zajdę, nie wiem, nie mam 20 lat, ale jeszcze sobie 6-7 lat daję, a wiem, że trening czyni mistrza i można daleko zajść. Można daleko zejść, tym bardziej, że masz ze sobą takie poparcie, to wszyscy goście przybyli specjalnie na, po to, żeby się spotkać z Tobą. Na chwilę obecną mój dzień zaczyna się gdzieś tak od godziny 7.30, codziennie 40 minut biegania, potem jest trening bokserski albo zapaśniczy, po południu siłownia, jeszcze delikatnie jest 20 minut rowera, no i tak codziennie, codziennie na zmianę. Albo boks, albo zapasy, albo mata, ogólnie całe MMA. No i tak codziennie, 6 dni w tygodniu. Dzisiaj rano do już było z 9-10 km biegania, trochę worka, no i od razu w samochód, prysznic i tutaj. Jeżeli chce się trenować wyczynowo, wiadomo, że trzeba ten organizm wspomóc troszeczkę. Minokwasy, kreatyna, glutamina, jest tych odżywek sporo, tylko trzeba do swojego organizmu dopasować to, co jest potrzebne do danego wysiłku. Wiem, że zgłosiło się 20 paru chłopaków i będą chcieli sprawdzić się, jak najwięcej wycisnął swój ciężar ciała, to znaczy połowę swojego ciężaru ciała. Tak jak ja ważę 120 kg, to 60 kg na ilość powtórzeń do upadłego. No i zobaczymy. Ten, który waży 80 kg, musi wycisnąć 40 kg jak największą ilość razy. A powiem Wam, że nie jest to proste, bo dwa tygodnie temu ja zrobiłem połowę swojego ciężaru 90 razy, więc na pewno nie będzie to proste. Zobaczymy, ten, który najmniej waży, czyli ktoś, kto waży 60 kg, 30 założy, będzie miał prościej. Ale tutaj akurat wszyscy będą mieli porówno, dlatego że ten, który waży 100 kg, ma 50, 80, 40. No i tak no zobaczymy, kto tutaj się wykaże największą wytrzymałością i siłą. Czy zawodnicy są już zważeni, czy dopiero będą marzeni? Yy, wiem, że już zawodnicy są poważeni. Ja tutaj omówię cały regulamin, szczegóły. No i ja będę im liczył powtórzenie. Jeżeli wykonają złe powtórzenie, niepełny ruch, nie, nie, ręce nie będą wyprostowane w łokciach, na pewno im ten ruch zabiorę, więc tutaj akurat mnie nie oszukają. Tutaj parnaście lat doświadczenia w tym podnoszeniu ciężarów, tutaj akurat oka nie przymknę im. Mariusz, nasz siłowy specjalista na pewno znakomicie się zajmie naszymi olsztyńskimi sportowcami. Ja tylko przypominam, wielka impreza sportowa z Olimpem Laboratorium, z y, liderem na rynku suplementów i odżywek. Ja Cię zostawię z naszymi zawodnikami i życzę przyjemnych zawodów. No to ja biorę się tutaj zaraz za zawodników i zobaczę, co w nie chłopaków stać. Zapraszamy. Są nasi zawodnicy, tak? Pierwszy zawodnik waży 72 kg, czyli będziemy mu zakładać 36 kg, czyli już mamy 30. Za każdym razem musisz dotknąć dokładki. Możesz robić to w miarę szybko, tylko zaakcentowanie w łokciu. Ręka ma być wyprostowana, połówek, nie robimy. Prosta, może być szybkie tempo, tylko ręka wyprostowana w łokciu, więc wiesz co cię czeka, do upadłego. Dobry wynik zaczyna się od 50 razy w górę. Takie 50 to jest minimum. Ujesz, no i jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery. Czterdzieści cztery. 45, 46. Dawaj, dawaj. 48. I poczekaj, poczekaj. 48. Zabierz. 48 razy. Dobrze, DJ. Zlitowałeś się na dem Ile ważysz? 110. Jak ma to zakładamy mu 55 kg. Jedziemy. I raz, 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 dwa, trzy, cztery, pięć. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 35, 36, 37, 38, 38, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. I starczy ci już tyle? Mogłeś jeszcze więcej, ale odstawiłeś. Dobrze, 60 razy możemy mu zaliczyć. Mogłeś bić jeszcze więcej, bo jak ktoś zrobi 65, ty wtedy przegrasz. Bez zacisków to będzie. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Tu jeszcze mamy. Ja raz, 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 dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt cztery. No i, i Pięćdziesiąt cztery. 54 razy możemy Ci zaliczyć. 54 razy. Mówi, że 45 kg, czyli musimy udać. Mu no dobrze, chłopaki, dajcie jeszcze tylko zaciski po zacisku i to wszystko dla niego. No życzę powodzenia te 60 razy. Uważajcie na jego głowę. Jedziemy. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Jedenaście. Dwanaście. 13, 14, 15, 36, 37, 38, 39, 40. Oddychaj, 41, 42, 43, 44. Dobrze, dobrze, 45. Nie zabierać, 46, 47. Dobrze jest, 47, 48. 49, okay. dawaj! 50, 50 mamy, dobra, jeszcze jedziemy! 50 razy! 51, twarda sztuka! 51, 52! 53, dobrze! 53, 54! 54 razy! 50, zabrać! 54 razy! Ale uczciwie 54 razy, bo ważył tyle, ile ważył i połowa ciężaru ciała. No dobrze, masz przygotowany swój ciężar ciała, połowę tego, co masz. Widziałeś, co twoi poprzednicy robili. Wyprostowana ręka w łokciu, bo jeżeli będziesz sobie połówki, będę zabierał. Jeżeli powiem 2, 2, to czyli jest niezaliczone, do klatki piersiowej dotykasz, zdejmujesz i jedziemy. No i zaczynamy. Raz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, dwadzieścia 29, 30, 31, 40 i zaczynamy. 41, 42, 40, 6, 7, czterdzieści dwa, czterdzieści, sześć, siedem, czterdzieści, czterdzieści siedem razy możemy Ci zaliczyć, czterdzieści siedem razy.